Oto trzy top zabiegi, które polecam Ci, jeżeli chcesz poprawić stan swojej skóry. Numer jeden. Peeling na bazie retinolu. Jest to zabieg, w którym wykorzystuje się moc retinoidów. Retinol jest świetnym składnikiem przeciwstarzeniowym i skutecznie potrafi pobudzić nasze komórki do pracy, do produkcji kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Co więcej, retinoidy są naprawdę świetnymi, przebadanymi składnikami aktywnymi. Numer dwa. Mezoterapia igłowa. Jest to doskonała metoda dostarczenia składników aktywnych bezpośrednio do naszej skóry. Bardzo często polecam klientkom preparaty na bazie witamin, aminokwasów i kwasu hialuronowego. Numer trzy. Terapia wodorem. Jest to zabieg, który można zaproponować każdej skórze, zarówno tej starszej, jak i młodszej. I tutaj wykorzystuje się moc aktywnego wodoru, który jest świetnym antyoksydantem i przywraca równowagę naszej skórze.